Cześć wszystkim, witajcie. 19 maja. W naszym gospodarstwie rozpoczęliśmy koszenie pierwszego pokosu wiosennego. Po mojej lewej stronie jest skoszona akurat mieszanka Top Tempo, a po prawej stronie rozpocząłem koszenie mieszanki BARENBRUG BG-7 Milkway Water. Chciałbym Wam pokazać różnice takie wizualne, przynajmniej na ten moment, jak te mieszanki wyglądają. Tutaj mieszanka była akurat na tym polu dość mało wiele wyrównana. Są miejsca, gdzie tam są słabszy kawałek, ale ogólnie wysokość tej mieszanki jak na te warunki, które w tym roku panują, no to jeszcze człowiek jest w stanie przymknąć na to oko. Jak zobaczycie, rządki, czyli wałeczki po kosiarce rotacyjnej 1,65 m, można powiedzieć, że są no okej, nie jest to jakaś tragedia, jeśli chodzi o plonowanie, przynajmniej tutaj tego użytku na tym kawałku, na tej glebie, co tutaj mam to posiane. I jak zobaczycie, wałek jest tej masy na tym pokosie. No i ogólnie jest to, tak można powiedzieć, masa łodygowa. Te łodygi są grubsze, oczywiście liście też są, jeżeli chodzi o pierwszy pokos, bo zobaczymy, co w kolejnym pokosie, jak ta trawa będzie odrastać. I przejdę pokazać Wam, jak wygląda właśnie zaraz obok, można powiedzieć, ta sama gleba, jak jest mieszanka BARENBRUG BG-7. I tutaj ta mieszanka z Barenbruka składająca się głównie z kostrzewy trzcinowej miękkolistnej. Zobaczycie, że też wałki są podobnej grubości, a wysokość w trawie mamy, można powiedzieć, o połowę mniejszą. O połowę mniejszą. Nie wiem, ciężko mi teraz to oddalić chyba. Nie, nie oddalę, akurat mam inaczej telefon ustawiony wideo. Jak widać, ta trawa jest innej wysokości, ale tutaj mamy znów, mimo to, że trawa jest niższa, ona jest gęściejsza, bardziej zagęszczona. Tu nawet widać różnicę już po samym tutaj ściernisku, można powiedzieć, że jest to inaczej. Ta trawa się krzewi, rozrasta. Ta mieszanka przynajmniej, bo to mieszanka, to nie jedna trawa, ale mieszanka. No i zobaczycie, o, wrócę tutaj i porównać Wam właśnie, o, tu rzucę kawałek i tutaj rzucę. O, i mamy różnicę. BARENBRUG A tutaj mieszanka Top Tempo. Grubsze łodygi, wysokość też większa, a na rządku, można powiedzieć, rządki tak samo wyglądają, jeśli chodzi o właśnie jak wzrokowo się spojrzy. A w plonie zobaczymy, jak to będzie. Postaram się, jak będzie tutaj zbiór w bele, postaram się, żeby ten użytek właśnie tutaj taki hektar jest, żeby go zebrać osobno oraz tutaj mieszankę Top Tempo też, żeby zebrać osobno, w sensie policzyć, ile bel jest tu i tu i porównać to w przeliczeniu na hektary, jak to faktycznie jest wysokością. Jakbym miał porównywać pierwszy pokos żyta, jeśli chodzi o właśnie te wałki, które zostawia tutaj rotacyjna, to powiem szczerze, że żyto, które ma wysokość tam wiadomo swoją, no to niestety tej masy tyle żyto nie zostawi na pokosie, co ta trawa, mimo że jest niższa, ale jest gęściejsza, te ulistnienie, które właśnie jest w tej trawie. I powiem szczerze, na tą chwilę, na tym użytku, który no jest tu lepszy, to ta trawa, można powiedzieć, że mimo tej wysokości, no robi jednak wrażenie, że na tym rządku tej masy jest dość sporo. To na razie tyle informacji, jeśli chodzi o koszenie tutaj pierwszego pokosu i porównanie właśnie tych dwóch mieszanek, tak wizualnie. Zobaczymy, co później w plonie będzie przy zbiorze. Oczywiście mam też w oddali, tam jeszcze, ta jeszcze jest mieszanka BG7 za tym laskiem. No tam już jest niestety słabiej, bo jest już inna gleba, ale tam też pokażę Wam, jak będę kosił. No dzisiaj to już będzie późno na nagranie filmu, bo będzie się coraz ściemniać i to wideo będzie niewyraźne, ale jutro postaram się Wam pokazać, jak to wygląda, powiedzmy na tym słabszym kawałku, ta mieszanka BG7 tu, a BG7 właśnie tam za laskiem. Oj, coś mi się tu kamera... O, teraz się obraz wyostrzył. Więc jadę dalej kosić. I tyle to w temacie o tych mieszankach traw w naszym gospodarstwie. Do zobaczenia, cześć!